W tym odcinku stworzymy sobie prostą podstronę napisaną w języku H T M L oraz powiemy sobie, czym są znaczniki, które występują w tym właśnie języku. Mówimy to na podstawie dwóch znaczników, które służą do formatowania tekstu na stronie. Znaczniki w języku H T M L są to ciągi znaków, które wyglądają w sposób przedstawiony poniżej. Mamy tutaj przykład znacznika H jeden. Znaczniki są umieszczane najczęściej w zasadzie tylko w takich trójkątnych nawiasach. Tutaj mamy przykład znacznika H jeden. Znacznik H jeden jest znacznikiem, którym oznaczamy nagłówek na naszej stronie, tak? Możesz kojarzyć to sobie z tym, że masz przykładowo mm, artykuł w gazecie bądź artykuł na stronie internetowej, tak? I on posiada nagłówek, no i poniżej posiada resztę tekstu napisaną najczęściej mniejszą czcionką o innym kroju, o innym pogrubieniu. Czyli u nas H jeden to jest nagłówek, w języku H T M L H jeden to jest nagłówek i mamy też kolejne rodzaje nagłówków, które różnią się od siebie wielkością. Na przykład H jeden to jest największy nagłówek, H dwa to jest troszkę mniejszy, H trzy to jest jeszcze troszkę mniejszy i tak dalej. Ale dokładnie te znaczniki H jeden, H dwa, H trzy i tak dalej omówimy sobie później. No i mamy poniżej jeszcze przykład znacznika P, od angielskiego paragraf. To jest właśnie taki znacznik, który nam umożliwia pisanie tekstu napisanego mniejszą czcionką, tak? Zresztą to, co mamy tutaj w prezentacji, to też jest bardzo dobry przykład. U nas to byłby nagłówek, ten tekst, czym są znaczniki H T M L, to byłby nagłówek i do pisania takich nagłówków służy właśnie przykładowo znacznik H jeden. Pamiętajmy, że znacznik musimy otwierać w ten sposób, gdzie mamy dwa trójkątne nawiasy i zamykać na końcu naszego tekstu, gdzie mamy dwa trójkątne nawiasy, ale jeszcze tutaj mamy ukośnik, tak, w tym miejscu. Widzimy, że w przypadku paragrafu to wygląda tak samo. No a paragraf to by był z kolei tutaj ten nasz tekst napisany mniejszą czcionką. I to jest taki przykład dwóch naszych znaczników. Zapamiętajcie je sobie, bo je wykorzystamy w dzisiejszym ćwiczeniu. Warto też omówić, w zasadzie bez tego nie pójdziemy dalej, podstawową strukturę strony. Wiedząc już, czym jest znacznik H T M L, możemy sobie właśnie omówić szkielet tego, jak powinna wyglądać najprostsza strona napisana w tym języku. I na tym etapie możemy skorzystać z tego szkieletu, który umieściłem tutaj obok, aby napisać swoje proste strony. I za chwilę taką najprostszą stronę napiszemy sobie w programie Notepad plus plus, o którym, o którego instalacji mówiłem w odcinku pierwszym.
No i napiszmy sobie taką prostą stronę. Najpierw może omówię na tym przykładzie, który mamy tutaj. Zaznaczyłem specjalnie kolorami te znaczniki, tak? Bo zauważmy, że tutaj też są znaczniki. Znacznik H T M L, który się otwiera i zamyka na samym końcu, tak? To jest znacznik, można powiedzieć, taki najbardziej zewnętrzny. Tu go otwieramy, tu zamykamy. I wewnątrz niego znajduje się cała nasza strona, tak? We-, wewnątrz tego pomarańczowego znacznika. I wewnątrz mamy dwie takie sekcje. Head, czyli głowa, i body, czyli ciało, z angielskiego. W znacznikach head umieszczamy takie rzeczy, które nie są wyświetlane koniecznie na naszej stronie. To znaczy, na przykład tytuł strony. Tytuł strony nie jest wyświetlany, y, zauważcie, w oknie przeglądarki, tylko jest gdzieś wyświetlany na pasku przeglądarki, prawda? To zresztą sobie później jeszcze zobaczymy. I dlatego znajduje się w sekcji head, tak? Czyli w tej naszej przysłowiowej głowie. A sekcja body z kolei, ona ma zawierać to wszystko, co wyświetlamy, y, dokładnie na naszej stronie. Na przykład tekst. I tutaj mamy znany nam sprzed chwili znacznik H jeden. Ok. Spróbujmy sobie taką właśnie przykładową stronę napisać w programie Notepad plus plus i uruchomić. No to zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą radzę Ci zrobić, będzie zmienienie sobie składni tutaj w programie Notepad plus plus na składnię języka H T M L. To ułatwi Ci pracę. Klikam składnia, wybieram literkę H i język H T M L. No i zaczynam pisanie. Zacznę sobie od znacznika H T M L. Najpierw znacznik otwierający. Później pamiętajmy, że muszę napisać też znacznik zamykający, czyli piszę ukośnik H T M L. I to jest moja sekcja taka najbardziej zewnętrzna. Wewnątrz niej muszę umieścić moje head, czyli głowę, i body, czyli ciało. Więc tworzę dwie sekcje. Pierwszą będzie sekcja head, którą muszę również otworzyć i zamknąć. I drugą będzie sekcja body, którą muszę również otworzyć i zamknąć. Ok. Teraz co będzie się znajdowało w każdej z tych sekcji? Na początek sekcja head. W tej sekcji, tak jak powiedziałem przed chwilą, na mojej prezentacji było pokazane, możemy umieścić sobie przykładowo tytuł naszej strony. Otwieram i zamykam znacznik title, czyli tytuł po angielsku. No i nadam sobie tutaj jakiś tytuł. Moja pierwsza strona. I ten tytuł powinien się wyświetlić na pasku przeglądarki.
Ok, to by było tyle, jeśli chodzi o sekcję head na ten moment. No i jeszcze sekcja body. Tutaj mogę umieszczać właśnie moje znaczniki umożliwiające na przykład formatowanie tekstu. Pamiętamy, że jednym z takich znaczników, który doda nagłówek do mojej strony, było, był znacznik H jeden. Czyli teraz ten znacznik sobie otworzę. No i tutaj mogę napisać jakiś, jakiś tekst, na przykład cześć. I zamknąć znacznikiem zamykającym. No i sprawdźmy, czy to będzie działać. Musimy najpierw zapisać nasz plik. Klikamy na zapisz wszystko. No i zapiszemy to sobie na pulpicie. Ja zapiszę sobie to pod nazwą moja strona kropka H T M L. Teraz mogę zamknąć Notepad plus plus i widzimy, na pulpicie pojawił się plik moja strona kropka H T M L. No i jak tą naszą przykładową stronę uruchomić? Nie jest to trudne, wystarczy kliknąć dwa razy na tą ikonę. I moja strona uruchomiła się w przeglądarce. Widzimy? Musiałbym tutaj mm, zamknąć pozostałe karty, aby było widać dokładnie tytuł naszej strony, więc właśnie teraz to zrobię. I po zamknięciu mm, kilku pozostałych kart widzę właśnie, że tytuł mojej strony to jest moja pierwsza strona, czyli tak jak ustaliłem, prawda, w sekcji head. I w sekcji body wpisałem nagłówek, w nagłówku wpisałem treść yy, cześć. No i tą treść również widzimy tutaj w oknie przeglądarki, więc wszystko działa tak, jak powinno. Dobrze, wróćmy do naszej prezentacji. Ostatnią rzeczą, o której chcę dzisiaj powiedzieć, są atrybuty znaczników H T M L. Każdy znacznik może posiadać pewne atrybuty i zapisuje się je wewnątrz danego znacznika, konkretnie wewnątrz tego znacznika otwierającego, nie zamykającego. To ważne. Przykładowo, przykładowo we fragmencie kodu znajdującego się obok widzimy atrybut, który pozwala na wyśrodkowanie naszego nagłówka w oknie przeglądarki. No sprawdźmy sobie, jak to będzie działać. Zobaczmy, mamy tutaj H jeden, prawda? Nasz znacznik H jeden i wewnątrz możemy określać różne właściwości. Jedną z takich właściwości jest align, czyli to jest, można powiedzieć, pozycja naszego, naszego elementu, prawda? W tym przypadku nagłówka w przeglądarce. No i tutaj w cudzysłowie możemy napisać na przykład left, right, czyli y, przyrównany do lewej strony okna, do prawej strony. Możemy też napisać center i wtedy nasz y, nagłówek będzie wyśrodkowany w oknie przeglądarki. Sprawdźmy, czy to zadziała w naszym pliku.
Uruchomiłem sobie nasz plik, plik naszej strony internetowej. No i teraz spróbuję zrobić to, o czym mówiłem przed chwilą. Wchodzę w znacznik otwierający naszego nagłówka H jeden i wpisuję tutaj właściwość align. Widzę, że za, y, podświetliła mi się ona na zielono. Y, dlatego fajnie, kiedy mamy włączoną tą składnię H T M L, tak jak pokazywałem na początku, składnia H T M L, bo wtedy te rzeczy są podświetlone na różne kolory i dużo lepiej jest nam się poruszać, tak, w naszym środowisku pracy. I mamy align równe i teraz w cudzysłowiach piszę sobie center, aby ten tekst był wyśrodkowany. No i sprawdźmy, to powinno zadziałać. Teraz pamiętam o tym, żeby zapisać mój plik, bo inaczej zmian nie będzie widać, więc zapisuję go sobie. Mogę przejść do przeglądarki. No i teraz moją stronę odświeżyć. Klikam prawym przyciskiem myszy i na odśwież. No i super, mój tekst wyśrodkował się w oknie przeglądarki. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Wątek znaczników, wątek formatowania tekstu będziemy rozwijać w kolejnych odcinkach. Tymczasem zachęcam Cię do przećwiczenia sobie zdobytej dzisiaj wiedzy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!